Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałabym z Wami porozmawiać na taki troszkę inny temat. Mianowicie tematem dzisiejszego filmu będzie, będą kolory flakonów perfum oraz płynu w tych flakonach, jeżeli jest on widoczny, i tego, co, jaka to jest dla nas informacja przy doborze perfum i czym powinniśmy się w takiej sytuacji kierować, jaką informację chce nam przekazać producent właśnie poprzez kolor flakonu. Jest to pewna zasada, która funkcjonuje zdecydowanie lepiej w świecie zapachów mainstreamowych, czyli w takich perfumeriach jak Douglas, Sephora czy inne sieciowe perfumerie. Natomiast w świecie perfum niszowych jest to kwestia troszeczkę bardziej skomplikowana. Zaraz to przejdę do tego, wytłumaczę dlaczego. Natomiast tutaj już przygotowałam sobie flakony w kolorze białym, dlatego że dzisiejszym tematem jest właśnie kolor biały i nie bez powodu wybrałam właśnie ten kolor, dlatego że jest to taki kolor, który jest jednym z takich trudniejszych kolorów, wbrew pozorom, ponieważ budzi on z jednej strony dosyć um, oczywiste skojarzenia, ale w rzeczywistości, um, kiedy poznajemy te kompozycje zapachowe i, i dowiadujemy się już, jakie są nuty, jaki jest charakter, to okazuje się, że jednak te oczywiste skojarzenia, które są nam wpojone po prostu przez kulturę, naszą mentalność i tak dalej, symbolika koloru białego, nie zawsze to ma jakby odniesienie. Natomiast jeszcze zanim zacznę, to chciałabym powiedzieć tak w nawiasie, że ja pokażę Wam pokrótce te zapachy, nie będę ich dzisiaj dokładnie omawiać, bo ich jest za dużo, natomiast em, powiem o każdym kilka słów dosłownie. E, natomiast o każdym z nich będę chciała na pewno nagrać osobny, wyczerpujący film, w którym opiszę mm, po prostu wszystkie cechy i parametry. Em, z tym, że e, poza zapachem Snowy Owl marki Zoologist, o którym film na moim kanale już jest, bardzo ciekawy, ponieważ to jest wersja limitowana, kolekcjonerska z takim właśnie białym flakonem, to reszta tych zapachów jeszcze na kanale się nie pojawiała, w związku z czym dajcie mi znać w komentarzu, o którym zapachu chcielibyście usłyszeć w kolejnym filmie, kiedy będę właśnie nagrywała tutaj właśnie z, z, po prostu z tych, z tych perfum o którymś flakonie, to który, który byście chcieli po prostu w pierwszej kolejności.
Więc tak, zaczynamy od generalnie kolor flakonu jest informacją. Również informacją jest płyn perfum we flakonie, jeżeli jest on widoczny. Nie zawsze to jest widoczne. Na przykład w przypadku takich flakonów jak ten flakon marki Juliette Has a Gun, to jest zapach Not a Perfume, no to tutaj płynu w tym flakonie nie zobaczymy, ponieważ jest on pokryty farbą taką, też troszeczkę jest taki szroniony. Również w tym flakonie zapachu Carthusia, to jest swoją drogą nowość, bardzo świeża nowość, zapach Carthusia, więc też tak podpowiadam, że jeśli chcecie usłyszeć, bo to jest zapach właśnie też taki na tą porę roku, którą, no teraz na tą porę roku, którą mamy teraz. Natomiast w przypadku tego flakonu już tutaj coś możemy zobaczyć. Podobnie jest w przypadku tego flakonu marki Kilian. Też możemy zobaczyć kolor płynu i generalnie jeśli chodzi o inne kolory niż biały, takie jak na przykład kolor zielony, kolor różowy, to sprawa jest troszeczkę prostsza, dlatego że zielony kolor bardzo często będzie nam wskazywał na to, że będziemy mieć do czynienia z zielonym zapachem, czyli takim, w którym będą przeważały mm, świeże, zielone nuty, którym będą prawdopodobnie jakieś cytrusy grały dosyć znaczne, znaczną rolę, w którym być może będą jakieś frakcje aromatyczne, jakieś świeże owoce aromatyczne, zielone zapachy, często właśnie gdzieś tam kojarzone z liśćmi, z liśćmi czarnej porzeczki, z zapachem bambusa, z zapachem właśnie takim łodygowym, z zapachem bluszczu i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jeżeli chodzi o na przykład kolor różowy, to tutaj często jest tak, że w przypadku koloru różowego wskazuje to nam na to, że mamy do czynienia z zapachem owocowym, kwiatowym, kwiatowo-owocowym, słodkim, w zależności od tego, czy jest to kolor delikatny, na przykład pastelowy, czy taki przezierny, no to być może wskazuje nam to informację taką, że jest to zapach na dzień lekki. Jeżeli ten kolor jest bardziej nasycony, to może tak być, że będzie nam to wskazywało <clears throat> na to, że jest to kolor, że jest to zapach z owocami, które często pojawiają się w tych zapachach owocowo-kwiatowych, ale bardziej wieczorowych, na przykład śliwki, jakieś owoce typu figa i tak dalej. Natomiast w przypadku koloru białego temat jest troszeczkę bardziej skomplikowany, dlatego że z jednej strony, kiedy pomyślimy sobie o symbolice, symbolice kolorów, no to mamy, myślę, takie dosyć takie od razu pewne skojarzenia się z kolorem białym nasuwają, czyli delikatność, niewinność, pewne takie okresy w życiu związane z jakimiś początkami, z czymś pierwszym, z czymś czystym, świeżym i tak dalej. I idąc za tymi skojarzeniami i za tym jakby archetypem o, o symbolicznym całym, to od razu, przynajmniej moja wyobraźnia, nasuwa mi pewne skojarzenia zapachowe, czyli być może e, będę miała do czynienia z zapachem e, typu zapach kwiatu bawełny, e, białego piżma, czegoś świeżego, ale delikatnego, nie świeżego w sposób cytrusowy, tylko w sposób właśnie taki piżmowy, taki zapach em, czystej skóry, em, czegoś takiego, co nam się ko- kojarzy z bezpieczeństwem, z czystością, e, z nienachalnością. Em, może się też kolor biały kojarzyć z białymi kwiatami po prostu. No to tutaj w tym przypadku już zdecydowanie ten temat delikatności i niewinności jest już taki bardziej skomplikowany, dlatego że białe kwiaty raczej charakteryzują się bardzo intensywnymi zapachami i perfumy białokwiatowe są perfumami bardzo upojnymi, często wieczorowymi. I teraz idąc za tą, za tą symboliką, można byłoby oczekiwać, że będąc w perfumerii, kiedy widzę właśnie takie białe flakony, to spodziewałabym się otrzymać właśnie taki zapach wewnątrz. I tutaj może pojawić się zaskoczenie. To znaczy, w przypadku zapachów mainstreamowych prędzej będzie tak, że faktycznie możemy się z tym wyobrażeniem spotkać w rzeczywistości, dlatego że producenci perfum mainstreamowych zwracają większą uwagę właśnie na to, żeby dany flakon poprzez swój wygląd, kolor, design i tak dalej był nakierowany na konkretną mm, grupę odbiorców i żeby zwracał już z daleka na siebie uwagę mm, tym, w jaki sposób jego wygląd ma wskazywać na jego charakter. W kwestii perfum niszowych już tak nie jest, a przynajmniej jest tak po prostu rzadziej. Więc z tych zapachów, które mam tutaj, to idąc za właśnie tym wyobrażeniem delikatności i niewinności, to zdecydowanie e, zapach, mm, to jest zapach e, Ani Rubik e, Original i to jest zapach taki z pogranicza. Raczej e, ja bym go nazwała raczej zapachem niszowym, chociażby dlatego, że w niszowych perfumeriach jest on dostępny i to też dosyć tak w sposób ograniczony. Natomiast myślę, że to jest temat do dyskusji. Zapach też nie jest jakiś taki szczególnie wymagający, ale jest bardzo ciekawy i na pewno godny polecenia. I właśnie w tym przypadku to wyobrażenie delikatności i niewinności spotyka się z rzeczywistością, ponieważ z takim właśnie zapachem mamy do czynienia, ponieważ zapach Ani Rubik to jest zapach niezwykle um, przyjazny, idealny na co dzień. To jest taki zapach, którego ja na przykład używam w momencie, kiedy kompletnie nie mam pomysłu na to, jakich perfum użyć. I w przypadku zapachu Original mamy do czynienia tutaj, to jest zapach z dwa tysiące czternastego roku i mamy tutaj do czynienia z takimi nutami jak różowy pieprz, zielona herbata, lilia i żywice. I powiem Wam też od razu jedną rzecz. Zielona herbata w perfumach, e, nuta zielonej herbaty jest tak jakby tworzona poprzez um, nutę irysową. To znaczy, um, kiedy, perf-, kiedy producent mówi nam, że jest nuta zielonej herbaty, to najprawdopodobniej mamy do czynienia z kompozycją, w której w składzie jest irys, ponieważ to irys, poprzez właśnie użycie irysa, producent jest w stanie stworzyć ten taki delikatny jakby styl zapachu zielonej herbaty, bo herbata sama w sobie nie ma po prostu olejków zapachowych, więc to jest jakby mm, siłą rzeczy niemożliwe. Natomiast em, ma jakiś tam swój delikatny, lekko gorzkawy zapach, a irys em, ma w sobie coś takiego, że podany w sposób bardzo delikatny, jeszcze doprawiony właśnie takimi innymi nutami, które gdzieś tam zmieniają troszkę jego charakter, jest w stanie właśnie stworzyć um, tak jakby zapach zielonej herbaty. Zapach Ani Rubik jest zapachem właśnie takiej e, czystej skóry, jest niezwykle zapachem delikatnym i tutaj e, ta biel em, faktycznie e, przekłada się symbolicznie na zawartość e, tego flakonu, ale już w przypadku zapachu e, Tiziana Terenzi, który mamy tutaj, to jest zapach Cassiopea, to tutaj sytuacja się ma już inaczej. To znaczy, po pierwsze, zapach Cassiopea jest zapachem owocowym. Tutaj zobaczcie sobie flakon, tak wygląda. Chwila dla flakonu. E, tak wygląda korek. Proszę. To są już perfumy niszowe. Zapach Cassiopea jest zapachem owocowym, e, który mm, tutaj są te owoce w sposób faktycznie podany delikatniejszy, taki troszkę delikatniejszy, na pewno zdecydowanie delikatniejszy niż w zapachu Kirke, tej samej marki, który jest bardzo dobrze znany i popularny. Cassiopea troszeczkę mniej popularna. Natomiast ja przeczytam Wam nuty zapachowe, jakie tu mamy. I no to są takie nuty, które zdecydowanie gdzieś tam no, nie kojarzą się właśnie w taki sposób um, um, z tym wyobrażeniem bieli o tej delikatności, czystości, zapachu świeżej, czystej skóry i tak dalej. Czyli wszystkim tym, co dla mnie ma ta biel symboliczna, dla mnie najbardziej kojarzy się w świecie zapachów z zapachem po prostu kwiatu bawełny. Dla mnie zapach kwiatu bawełny jest odzwierciedleniem właśnie takiej bieli symbolicznej, która w kontekście właśnie flakonów perfum mogłaby gdzieś tam wskazywać kierunek olfaktoryczny. Ale posłuchajcie, zapach Cassiopea to jest zapach z dwa tysiące piętnastego roku i mamy tutaj do czynienia z marakują, z liściem czar- czarnej porzeczki, z cytryną, paproć, goździk, goździk, bardzo silna nuta, róża, konwalia, tonka, piżmo i drzewo sandałowe. Czyli mamy do czynienia tutaj z takim zapachem troszeczkę tropikalnym, ale też o takiej mocnej bazie i dosyć mocnej podbudowie tych nut różano-goździkowych, czy nut właśnie liści czarnej porzeczki, które są nutami dosyć intensywnymi i zaznaczającymi swoją obecność w znaczny, sto-, w znaczny sposób. Dlatego też od razu tutaj zahaczamy właśnie o ten temat, dlaczego w świecie perfum niszowych to nie do końca tak działa, że, że ta biel jest łączona jakby z zawartością. W pewien sposób tak, ale często tak jest, że marki niszowe mają Flakony swoich zapachów zaprojektowane w taki sposób, że albo one są wszystkie takie same i tylko y, y, różnią się po prostu napisem, y, z nazwą zapachu, albo one są y, troszeczkę od siebie różne, kierunkujące gdzieś tam na przykład na to, że dany zapach jest bardziej skierowany dla mężczyzn albo dla kobiet, lub dany zapach jest bardziej wieczorowy lub bardziej dzienny. I w przypadku Tiziana Terenzi tak też właśnie jest, że flakony perfum Tiziana Terenzi są albo utrzymane w ciemnej kolorystyce, gdzie jest czerń i złoto, złoto lub biel i złoto, ewentualnie jest kilka wyjątkowych zapachów, gdzie jest czerwień i złoto. I tutaj ta biel w przypadku takim, kiedy mamy do czynienia właśnie z taką dosyć skąpą kolorystyką w całym jakby designie, projekcie w ogóle flakonów danej marki, to ta biel raczej nie będzie nam wskazywała na to, że mamy do czynienia z zapachem czystości, świeżości takiej bawełnianej czy takiego białego piżma, tylko raczej jest to znak, że ten flakon będzie miał jakiś zapach mm, troszeczkę bardziej być może dzienny lub być może bardziej skierowany do kobiet, ponieważ drugi też tropikalny, o dosyć podobnym składzie zapach Tiziana Terenzi, czyli Kirke, jest już we flakonie czarnym i faktycznie kiedy porównujemy te dwa zapachy, to jeżeli ktoś lubi takie perfumy owocowe, tropikalne, no to ja na przykład użyłabym właśnie Kirke na wieczór, a Cassiopea na dzień, dlatego że Kirke ma taki, taką bazę animalną, taką zadymioną, zwierzęcą nutę w sobie, która dodaje tamtemu zapachowi więcej duszności i więcej takiego, takiej intensywności w tle. Natomiast ten zapach jest delikatniejszy i układa się delikatniej, delikatniej się rozwija, jest delikatnie też jogurtowy. Właśnie to słowo delikatny tutaj, które powtórzyłam kilka razy, jest o tyle symptomatyczne, że faktycznie ta delikatność jest zaznaczona tym kolorem, natomiast niekoniecznie jakieś konkretne nuty. Nie, nie wskazuje to nam na żadne konkretne nuty, nie wskazuje to nam na to, że będziemy mieć do czynienia z białym piżmem czy z kwiatem bawełny, kiedy na przykład mamy do czynienia z mainstreamowymi markami jak Narciso Rodriguez To tam faktycznie bardziej te kolory grają rolę. Kiedy mamy flakon biały, to jest tam tematyka białego piżma, flakon różowy jest dodana jakaś róża w składzie, delikatne też białe piżmo i tak dalej, i tak dalej. W świecie perfum niszowych nie do końca to jest. Jest to też pewien znak, ale y, troszkę inaczej trzeba go odczytać. Kolejnym zapachem, również niszowym, jest Snowy Owl i w tym przypadku marka zdecydowanie dała nam bardzo wyraźny sygnał, ponieważ większość flakonów marki Zoologist jest utrzymane w kolorystyce czarnej i ten flakon wskazuje nam na to, że wyjątkowo możemy spodziewać się tutaj pewnych nut, które faktycznie z tą bielą się tak symbolicznie nam kojarzą. Po pierwsze, mamy tutaj nutę wodną, mamy tutaj nutę kokosową. Zapach jest delikatny, zapach ma taki tatarakowy klimat, co w przypadku marki Zoologist jest bardzo wyjątkowe, ponieważ większość tych zapachów jest takich mocno mm, hajraksowo-cywetowych, pieprznych i tak dalej. Jest tam dużo nut takich zwierzęcych. Natomiast w przypadku tej propozycji marki Zoologist, to tutaj ten kolor wskazuje nam na to, że mamy do czynienia z taką laktanową świeżością i tutaj właśnie ta woda kokosowa gra bardzo, bardzo mocno gra przede wszystkim. Jest obecna w zapachu, w efekcie olfaktorycznym, więc zdecydowanie tutaj marka niszowa, ale dała nam silny sygnał poprzez kolor, że mamy coś zupełnie innego jak na, na tą markę. Natomiast już w przypadku tego zapachu marki Kilian, tutaj sytuacja się przedstawia troszkę inaczej. Tutaj znowu mamy ten taki zgrzyt. Z jednej strony, chociaż marka Kilian, podobnie jak Tiziana Terenzi, też ma pewien taki system dosyć ograniczonej kolorystyki, chociaż jest tam troszeczkę więcej, bo jest czerwień, jest kolor niebieski, są tam pewne takie niuanse lekko różowawe, flankery często mają jakieś takie poświaty, jeżeli są wzbogacone jakieś inne nuty owocowe na przykład. Natomiast ten zapach to jest zapach Forbidden Games i to jest zapach, zobaczcie, tutaj jest bardzo ładny taki zdobiony boki. No to nagram o tym osobny film, więc to spokojnie, nie martwcie się, wszystko to zobaczycie osobno. I W przypadku tego zapachu zdecydowanie nie można o nim powiedzieć, że ma on cokolwiek wspólnego z tematyką niewinności, bieli takiej symbolicznej. Po pierwsze, jego nazwa Forbidden Games ma bardzo dosyć takie silne znaczenie symboliczne w kontekście damsko-męskim. Natomiast sam zapach jest zapachem słodko-kwaśnym, co jest dosyć interesujące. Dlaczego słodko-kwaśnym? Słodyczy nadaje tutaj miód, natomiast kwaskowatości nadaje tutaj śliwka. I już Wam czytam nutki tego zapachu. To są, to jest w ogóle zapach z dwa tysiące dwunastego roku, więc on już troszeczkę jest z nami. Mamy tutaj takie nuty jak brzoskwinia, jabłko, śliwka, cynamon, róża, jaśmin, geranium, miód, wanilia i opoponax. Opoponax to jest y, taka słodka żywica, y, ciepła y, mirra słodka taka. I y, mamy tutaj, o śliwce powiedziałam, bo już nie pamiętam, tak, powiedziałam śliwka. Śliwka i jabłko nadają temu zapachowi kwaskowatości. Brzoskwinia i miód nadają mu słodyczy. I ten zapach faktycznie ma taki charakter bardzo jadalny, bardzo smakowity. Ma w sobie coś takiego uwodzącego, coś, czym chcemy się otaczać. Nie będę dzisiaj mówić więcej o nim, ponieważ chcę o nim przyszykować osobny film. Wtedy powiem o parametrach i o tym, jak na przykład ja stosuję ten zapach. Natomiast chodzi mi o kolor flakonu. Kolor w tym przypadku w mojej ocenie w ogóle nie łączy się z zawartością. Zapach ten jako taki dosyć mocno owocowy, jak również jego nazwa mają się nijak do tej kolorystyki. Natomiast biorąc pod uwagę samą markę Kilian, no to faktycznie ten zapach kierowany jest zdecydowanie bardziej jakby do kobiet, w związku z czym na tle innych czarnych flakonów jest to tak naprawdę tylko taki sygnał dla nas, że, że zwracamy na to uwagę jako kobiety bardziej, chociaż no, to są wszystko zapachy typu unisex, więc tak naprawdę nie ma to aż takiego dużego znaczenia. To jest tylko taki, taki sygnał. Więc tutaj, jak widzicie, zapachy w przypadku właśnie takich zapachów niszowych to jest troszeczkę bardziej skomplikowane. W, w tym przypadku mamy do czynienia z zapachem o tematyce morskiej. To nie jest pierwszy morski zapach w portfolio marki Carthusia, ponieważ oni mają jeszcze bardzo ciekawy zapach Corallium, gdzie tematyka jest bardziej paczulowa, ale też bardzo in-, w interesujący sposób podana. Ten zapach jest zdecydowanie inny.
E, Ma on pewne takie cechy lekko fizjologiczne, lekko kocankowe. E, Natomiast tutaj też ten biały kolor, mm, no, myślę, że troszeczkę bardziej się łączy z tematyką, ale też to wszystko jest takie naprawdę bardzo ym, luźno powiązane, bo równie dobrze mógłby mieć on kolor niebieski, y, czy, czy jakikolwiek inny i też byłoby dobrze. W przypadku e, Juliette has a Gun tutaj zdecydowanie e, kolorystyka e, wskazuje na e, zawartość. E, Wydaje mi się, że chyba, chociaż nie, no w, w Snowy Owl też dosyć mocno wskazuje na zawartość. Em, Tutaj e, ta korys-, kolorystyka, em, jest bardzo mocno adekwatna, ponieważ to jest taki zapach troszeczkę w stylu molekuł, e, bardziej, ma bardziej brudny charakter niż e, molekuła numer jeden. E, jest bardziej taki szorstki, e, ten zapach, ale to jest cały czas, em, pewien taki rys podobny właśnie do molekuły jedynki, e, i gdzieś tam, e, fruktuje właśnie w tych, em, w tych, em, obszarach. I, em, powiem Wam, że biel też, em, jest często łączona z zapachami kokosowymi, dlatego też, e, w filmie, w którym nagrałam, em, o zapachach kokosowych, tam też są właśnie białe flakony i, i tam, e, są takie zapachy jak Rem, e, Coco, e, który moim zdaniem, e, bardzo mocno łączy się właśnie z tą swoją bielą, przez to, że ma charakter właśnie takiej świeżej, e, bawełny. E, Natomiast, e, bia-, kolor, f-, flakony białe są skomplikowane, bo właśnie mm, skojarzenia z bielą są oczywiste, przychodzą nam na myśl szybko, ale, ym, pomimo tego, że te kolory są wykorzystywane w tym marketingu perfumowym, to jednak ta biel jest taka dosyć trudna do interpretacji, bo, e, bardzo często, e, nie ma to związku jakby z tą, e, z tą, z tą zawartością. Dlatego też chciałam ten film zrobić jako pierwszy, bo on wydał mi się, e, najtrudniejszy tutaj do interpretacji. E, Dziękuję Wam wszystkim bardzo serdecznie. Zapraszam na Instagram, linki będą w opisie. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Pa, pa.